Alfa Romeo jako jeden z pierwszych producentów postanowiła wziąć lekkiego czterodrzwiowego sedana i połączyć go z mocnym silnikiem i masowo sprzedawać. Tak powstała oryginalna Giulia, produkowana w latach 62-78. W samochodzie ważącym około 1 tony montowano czterocylindrowe silniki z dwoma wałkami rozrządu w głowicy, zasilane gaźnikiem o pojemnościach od 1,3 do 1,6 litra, które wytwarzały w zależności od wersji od 80 do 110 koni mechanicznych. To pozwalało rozpędzić się do setki nawet poniżej 12 sekund i zamykać licznik przy 170 km na godzinę. W latach 60. takie osiągi w rodzinnym sedanie były naprawdę rewelacyjnym wynikiem, a do tego Giulia była żwawa i świetnie się prowadziła. To spowodowało, że była bardzo popularna jako baza do tuningu i do amatorskich wyścigów, a to z kolei spowodowało, że Alfa zaczęła tworzyć jej specjalne wersje. Tak powstały modele z serii GT Veloce. To były prawdziwe samochody o charakterze sportowym, ubrane w nadwozie czterodrzwiowego rodzinnego sedana. W zależności od wersji wyposażone były w silniki od 1,6 do 2 litrów z mocami od 105 do 132 koni mechanicznych. Były powszechnie wykorzystywane do różnego rodzaju wyścigów, łącznie z zawodami FIA, a najmocniejsze wersje oznaczano znanym nam logiem z koniczyną. Jednak absolutnie najbardziej hardkorowymi wersjami były GTA i GTA M. Były to najmocniejsze i najbardziej dopracowane wersje, które praktycznie nie trafiały na drogi publiczne. Czemu? Ponieważ większość klientów kupujących najmocniejsze wersje Alfy byli kierowcami wyścigowymi, więc kupowali oni GTA, zamawiali w pakiecie dodatkowy zestaw tuningowy od Autodelta, czyli firmy zajmującej się przygotowywaniem Alf do wyścigów, a potem trafiały one prosto na tory wyścigowe. Na chwilę muszę się zatrzymać właśnie przy Autodelcie, bo to ich zadaniem było przystosować zakupioną Giulię GTA do spełnienia regulaminu takich wyścigów, w których chciał startować klient. Była to więc bardzo indywidualna, skrupulatna i specjalistyczna robota, a Autodelta wywiązywała się z tego absolutnie wzorowo. Stworzone przez nich maszyny osiągały nawet 240 koni mechanicznych przy 745 kg masy i w swoim czasie dominowały na torach od różnego rodzaju zawodów FIA, wyścigi samochodów turystycznych, gdzie zdobyły łącznie 12 zwycięstw, poprzez rajdy, wyścigi wytrzymałościowe, a nawet hill climby.
GTA była naprawdę szybka. A teraz czas na powrót do Włoch. Przechodzimy do okolic lat 2010-2012, kiedy to Alfa Romeo borykała się z kryzysem finansowym. Właściciel Alfy, grupa Fiat Chrysler Automobiles, opracowuje plan ożywienia spółki, którego częścią jest inwestycja 5 miliardów euro w Alfę Romeo, w ramach której ma powstać 8 nowych modeli samochodów opartej o platformę o kryptonimie Giorgio. Rozwój całego projektu nadzorował osobiście dyrektor techniczny Ferrari Felipe Crif. A jak doskonale wiemy, jeśli chcemy rozruszać sprzedaż, to najlepszą ku temu okazją jest odwołanie się do historii marki i motorsportowych korzeni. Efektem tego jest premiera nowej Giulii w 2015 roku, dokładnie w 105. rocznicę istnienia marki Alfa Romeo, przy akompaniamencie włoskiego tenora Andrei Bocelliego. Nawiązanie do historii nie jest jednak wyłącznie marketingowym zabiegiem, a niesie za sobą również faktyczne rozwiązania. Giulia wykorzystuje klasyczny układ, czyli silnik z przodu i napęd na tył z idealnym rozłożeniem masy pojazdu 50 na 50, mającym znaczny wpływ na jakość prowadzenia. Do tego wszystkie modele mają wał napędowy wyprodukowany przez Hitachi z włókna węglowego dla obniżenia jego bezwładności. Do tego aluminiowe elementy zawieszenia dla obniżenia masy nieresorowanej oraz aluminiowe drzwi i błotniki. Całość opakowana w przepiękne nadwozie ze współczynnikiem oporu CX 0,25. Nadal jest to klasyczny czterodrzwiowy sedan, czyli samochód w dzisiejszych czasach opanowanych przez SUV-y bardzo niepopularny. I nawet w bardzo podstawowych wersjach oferuje całkiem mocne silniki, mamy bowiem do wyboru dwulitrowego, turbodoładowanego benzyniaka Multi-Air o mocach od 200 do 280 koni mechanicznych oraz wersję z silnikami diesla o pojemności 2,2 litra o mocach od 136 do 210 koni mechanicznych. Masz ochotę na więcej ciekawostek? Subskrybuj Povagowani Plus lub odwiedź główny kanał Povagowani, gdzie wspólnie bardzo dokładnie odkrywamy tajniki motoryzacji.